Montaż modułu ClaroGlass 12. System gotowych modułów umożliwia szybką i łatwą zabudowę otworów okiennych pustakami szklanymi we wszystkich typach okien w budynkach mieszkalnych. Można je montować w ściankach działowych, w kabinach prysznicowych, oknach na klatkach schodowych, piwnicach i w obiektach przemysłowych. Zasady montażu są zbliżone do montażu okna. Proste i szybkie, z użyciem podobnych narzędzi. Kliny dystansowe drewniane zagwarantują nam przygotowanie szczeliny dylatacyjnej, która powinna mieć od 2 do 4 cm. Moduł ClaroGlass 12 montujemy za pomocą specjalnych płaskich kotew stalowych sprzedawanych w komplecie. Kotwy zaczepiamy o taśmę opinającą obwód modułu, a następnie kotwimy go do ściany bocznej. Ilość punktów mocowania ogranicza się do 2 punktów podparcia po jednej stronie modułu. Należy pamiętać, aby dokładnie wypionować i wypoziomować moduł. Pomocne w tym będą nam kliny, którymi możemy moduł zablokować. Moduł mocujemy na sztywno za pomocą kołków rozporowych. Szczelinę dylatacyjną między modułem a ścianą boczną wypełniamy pianką montażową. Należy przy tym przestrzegać instrukcji producenta umieszczonej na opakowaniach, bowiem pianki mogą być różne. Po sklejeniu elementów modułu odcinamy wystające kawałki pianki. Wykończenie tynkiem daje gotowej konstrukcji ostateczny wygląd.